Siemanko, dzień dobry, z tej strony KryptoBrodacz. Dzisiaj mam dla Was dwie szybkie akcje z krótkim terminem ważności. Pierwsza to głosowanie na ekosystemie Venom, dokładnie to na Web3 World oraz nową kampanię na sieci Starknet, jakby jeszcze ich było mało. Potrwa ona 4 tygodnie, także nie przedłużając, intro i lecimy z tematem. Ok, moi drodzy, jesteśmy już na stronie Web3 World. Będziemy oddawać tu swoje głosy, ale w tym celu potrzebujemy tokenów W3W. Także u góry wybieramy w zakładce Swap oczywiście token Venom. Na dole z rozwijanego menu wyszukujemy sobie W3W. Jest. Ja mam 17 tokenów, no to sobie 7 zamienię. Dostanę za to 1,6. Confirm, confirm. Zobaczcie, jak oni poprawili Venoma, jak to szybko teraz fajnie przechodzi. Następnie, żeby odnaleźć zakładkę do głosowania, tutaj te trzy kropki i wybieramy DAO. Zjeżdżamy sobie na dół. Tutaj musimy zdeponować swoje tokeny. Powiedzmy, mamy na 14 dni, na 90, 182 lata, 4 lata. Dobra, niech będziemy na maksymalny okres czasu sobie wybierzemy. Będziemy mieli wtedy mocniejszą siłę głosu. Potwierdzamy. Ok, czekamy, aż nam to zablokują. Gdy nasze tokeny zostały zablokowane i otrzymaliśmy w zamian to głosy, możemy wrócić do zakładki DAO. Mamy tutaj głosowanie na pulę. W stawce jest Venom Liquidity, Venom na WETH, Venom do FTMA, USDT do Venoma oraz Venom do ST Venom. Aktualnie na prowadzeniu jest Venom do Liquidity. Także oddamy sobie głos, każdy oddaje głos na to, co chce. Ja oddam swój głos na to, co jest aktualnie na prowadzeniu. Czyli tutaj na pierwszym miejscu. Weźmiemy max, mam 2,74 głosów. Klikamy vote. Potwierdzamy. Ok, w ten sposób oddaliśmy swój głos oraz zrobiliśmy kolejną transakcję na ekosystemie Venom. Teraz przeniesiemy się, a zanim się przeniesiemy, jeśli komuś by brakowało testowych tokenów Venom, wstawię Wam tutaj link do kranika, macie tutaj takie daily taski.
Teraz spójrzmy jakiego, zobaczcie, mamy Join Venom Foundation, czyli dołączamy do Discorda Fundacji Venoma, do Venom Pad, Venom Bridge i tak dalej, i tak dalej. Za wszystko dostajemy testowe tokeny Venom, także fajny sposób na to, aby nadrobić, jak gdzieś tam za dużo rzuciliście, albo brakuje na kolejne misje, albo na przykład jeżeli chcecie mieć więcej głosów, zróbcie sobie takie zadanie. Zgarniecie 30 testowych Venomów, możecie je przeznaczyć pod głosy na Web3 World jak najbardziej. Także ja tak przynajmniej sobie zrobię. A teraz udamy się na drugą z dzisiejszych misji. Ok, dokładnie jest to strona Alpha Coins MySwap XYZ. MySwap jest to protokół DeFi i obsługuje on portfel Braavos, coś takiego jak w Argent mieliśmy JD Swap, czyli jest zarówno strona, jak i zajmują się właśnie tą wbudowaną funkcją wymiany. Będziemy mieli tutaj 4 tygodnie kampanii. Pierwsza misja to musimy wymienić Ethereum na WSTH Ethereum na stronie MySwap. Czas na to mamy do 5 lipca, do czasu 8 rano UTC. W Polsce jakoś plus 2 godziny, jak dobrze teraz pamiętam. No i dostajemy za to tam jakiegoś NFT-ka. Także na początku będziemy musieli udostępnić ten tweet na swoim Twitterze. Następnie klikamy tutaj, przechodzimy do strony MySwap. Ja już jestem tutaj na stronie zalogowany, połączony oczywiście ze swoim portfelem. Do wyboru mamy portfel Argent, jak i Braavos. No i wybieramy Ethereum na ten WSTH Ethereum, mamy go tutaj na samym dole. Co najważniejsze, nie musicie tego zrobić w jednej transakcji, tych transakcji mogą być 2, 3, 10, ile tam komu pasuje. Obecnie jest 0,03 Ethereum, to jest jak tak na szybko około 50-60 dolarów, także myślę, że można to zrobić w jednej transakcji. Ja aktualnie tutaj mi zostały jakieś resztki, także sobie coś tam wymienię, aby wam pokazać, a później doślę i zrobię to w jednej transakcji, także wybieramy tu Ethereum, WSTH, klikamy swap, potwierdzamy na naszym portfelu. Najłatwiej to zrobić, wysyłając 0,0016 w jedną stronę i odesłać z powrotem i całość jest zaliczona, także dwie szybkie misje na dzisiaj i to wszystko. Pamiętajcie o subskrypcji, zostawieniu łapki w górę i jakiś komentarz dla zasięgu, a tymczasem życzę powodzenia z fartem, cześć.